No dobra, tatuś. A zatem tak. Masz tego maila. Czekaj, czekaj, tu z licencją. Otwieramy go sobie. Na dole maila masz plik. Ten plik trzeba nacisnąć klawisz pobierz lub download u ciebie, nie wiem, jak to masz napisane. Klikasz na to. Jest zapisane. I robimy tak. Naciskamy tutaj na to strzałkę, wybieramy pobierz w folderze, pokaż w folderze, ciach i mamy sobie tutaj ten plik. Żeby było łatwiej, przeciągnij ten plik sobie na pulpit gdzieś. O, i jest to zapisane. Zamykamy sobie to okienko. Wracamy do naszej instrukcji i od samego początku wezmę. Ściągniemy sobie tego antywirusa. Sobie się ściąga dziewięćdziesiąt jeden megsów, także to chwilę potrwa pewnie. No nic, to trzeba poczekać, aż się ściągnie. No dobra, to dobieganie, znaczy ściąganie dochodzi końca. Mamy osiemdziesiąt siedem megsów, także czekamy. O, good. Się ściągnęło. Więc co robimy? Patrz teraz. Otwieramy sobie, tak, bierzemy run, dalej. Czekamy, aż to się uruchomi. Ok, instalacja ekspresowa. O. I masz zainstalować w trybie wersji próbnej, to masz trial pewnie u siebie. I podaj plik licencyjny. Zaznaczasz to, podaj plik licencyjny. Bierzesz, naciskasz przeglądaj albo, albo browse u, się, u ciebie będzie, nie nie wiem, czy masz po polsku, czy po angielsku. Bierzesz sobie to, cyk. I teraz tak, wybierasz sobie desktop, bo na desktopie masz zapisane y, plik z licencją. Desktop, ciach. I masz ten plik. Bierzesz open i sobie jest, ciach, bierzesz dalej. I będzie dalej już ci do końca instalowało. Ja to anuluję, żeby nie tego, bo nie wiem, bo potem żeby u ciebie to licencję załapało. Ale to mniej więcej w ten deseń przeklikaj się do końca, pewnie będziesz musiał zrestartować komputer i potem powinno ci działać. Jak nie będzie działało, no to wrócimy do tematu. No, to tyle.